Dwa. Rutyny, jak się wykąpię. Robię taki, no taki, no, dam taki kremik.
Co siostro masz?
Właśnie sobie go tak będę rozmarować po całym ciele. Twarzy. Smaku. Dobry smaku. Mam taki kremik. Taki kremik. Dużo nacisnęło. Ja mam taki sposób, że to wsmarowałam po prostu w nogi. Tyle. To coś muszę sprawdzić. Daj, żeby nakładam maseczkę.
Nie mają rodzice nim.
Chyba nie. Chyba nie. Psikam się moją mgiełką do twarzy niby. Ale kto zabronił się nią psikać po twarzy? Okej? Okej! Dobra, gotowe. Wyschnie. Troszeczkę pouczę tabliczki mnożenia. Podkładkę po prostu malowałam mazakiem, które przebijają i no. Robię to. Ja to akurat lubię, nie? Ile to jest?
Nie, tu
42. 3, pa!